Dobry wieczór. A w nowym odcinku NaPoboczu, czyli programu z motoryzacyjnymi newsami, sensacyjna informacja, czyli nadchodzi Mazda R X dziewięć z silnikiem Wankla. Z kolei przyszłość Mazdy rysuje się pod znakiem Skyactiv Z, Audi zmniejsza zatrudnienie oraz wprowadza Audi Audi do Chin. Volkswagen Multivan otrzymał lepszy napęd hybrydowy, Suzuki wkracza na rynek z pierwszym swoim elektrykiem, Citroen C cztery otrzymał polski cennik i nadchodzi nowa Skoda Karoq. A to wszystko w najnowszym odcinku NaPoboczu, który już teraz powinniście śledzić, żeby dozy-, pozyskiwać nowe informacje wprost ze świata motoryzacji. Zaczynamy! A na sam początek sensacyjna wiadomość wprost z Japonii. Otóż okazuje się, że na rynek ma bardzo dużą szansę wkroczyć piękne coupé Frost od Mazdy. Piękne coupé będące duchowym następcą Mazdy R X osiem, a także, y, produkcyjną interpretacją wcześniej zaprezentowanego konceptu Iconic S P, czyli prawdopodobnie na rynek wkroczy nowa Mazda R X dziewięć. Na tę informację długo czekali wszyscy fani Mazdy, ale i nie tylko. Szef do spraw wzornictwa samochodów Mazdy potwierdził, że produkcyjny wariant koncepcyjnego Iconic S P wejdzie do sprzedaży w niedalekiej przyszłości i nie będzie bardzo odbiegał od zaprezentowanego prototypu. Wspaniałe, retro-futurystyczne coupé od początku przykuło uwagę wielu. Koncept napędzany był silnikiem elektrycznym współpracującym ze spalinowym silnikiem Wankla, pracującym w roli generatora zwiększającego zasięg poprzez ładowanie baterii, czyli fachowo mówiąc range extendera. Teraz po miesiącach spekulacji i plotek okazuje się, że w centrach badań i rozwoju Mazdy trwają prace nad finalną wersją tego samochodu. Ostateczna forma może ewoluować w następcę modelu R X siedem oraz R X osiem i być może otrzyma nazwę R X dziewięć. Mazda jednak sugerowała, że przyszłością tego samochodu może być też zmniejszenie jego wymiarów podobnych do Mazdy M X pięć. W idealnym przypadku wariant produkcyjny zachowa kształty i proporcje konceptu wraz z charakterystycznymi wysuwanymi reflektorami. Chociaż Mazda nie podała jeszcze żadnych szczegółów na temat tego, jak napędzany będzie przyszły samochód, to możliwy jest wariant napędu elektrycznego w połączeniu z range extenderem, czyli tak jak w sprzedawanej Mazdzie M X trzydzieści. Koncept napędzany był silnikiem elektrycznym wspomaganym silnikiem Wankla o mocy łącznej trzystu siedemdziesięciu koni. Ponadto Mazda pracuje obecnie nad technologią umożliwiającą wychwytywanie C O dwa wprost ze spalin. To rozwiązanie może odegrać ważną rolę w rozwoju przyszłej gamy pojazdów Mazdy. Lekko zmieniając temat, ale wciąż pozostając przy przyszłości Mazdy, to niemałą rolę ma odegrać także rewolucyjny silnik, czyli Skyactiv Z. To nowa rodzina z silników spalinowych, która zastąpi dotychczas używane Skyactiv G oraz Skyactiv X. Nowe jednostki napędowe nadal będą wykorzystywać system S P C C I, czyli samoczynny zapłon sprężonej mieszanki sterowany świecą. Dzięki niemu zużycie paliwa jest niższe, a czystość spalin znacznie wyższa. Z dużym prawdopodobieństwem zostanie tu zastosowany idealny stosunek powietrza do paliwa, co wpłynie na mniejszą produkcję szkodliwych substancji i C O dwa.
Rodzina jednostek Skyactiv Z ma bazować na konstrukcjach czterocylindrowych i będzie spełniać wymagania normy Euro siedem. Możliwe, że trafi pod maskę kolejnej generacji Mazdy trzy oraz nowej Mazdy M X pięć. Oj, słuchajcie, ostatnio dużo dzieje się w motoryzacji. W niedawnych odcinkach na poboczu opowiadałem o bardzo słabej kondycji finansowej koncernu Volkswagen, co prowadzi do zwolnień. Opowiadałem także o słabej kondycji finansowej koncernu Stellantis. I choć owszem, Audi jest marką oferowaną przez koncern V A G, to jednak o Audi jeszcze nie mówiłem. A Audi ma też srogie plany dotyczące cięć budżetowych. Koncern V A G obawia się o swoje finanse, więc w pierwszej kolejności cięcia budżetowe zaczynają się w markach Volkswagen oraz w Audi. Oprócz zamykania fabryk oraz zmniejszania pensji o dziesięć procent, panika rozprzestrzenia się na inne obszary koncernu. Audi rozważa redukcję siły roboczej o piętnaście procent. Oznaczałoby to dwa tysiące zwolnionych pracowników, a redukcje w innych częściach firmy niż badania i rozwój mogą osiągnąć pułap nawet czterech i pół tysiąca pracowników. Dodatkowo zakład w Brukseli odpowiedzialny za produkcję słabo sprzedającego się modelu Q osiem e-tron zostanie zamknięty już dwudziestego ósmego lutego. Audi potwierdziło także, że nie będzie już produkować żadnego nowego modelu w tym miejscu, zatem to koniec historii tej fabryki. Tymczasem panika nie jest nieuzasadniona. Dane sprzedażowe Audi w trzecim kwartale ujawniły przykładowo alarmujący spadek dostaw do Stanów Zjednoczonych o dwadzieścia jeden procent. Tak wygląda to w Europie oraz Stanach Zjednoczonych, ale nie zapominajmy o tym, że jest jeszcze jeden bardzo ważny rynek dla koncernu V A G – Chiny. A jak wygląda sytuacja Audi w Chinach? No cóż, wygląda w ten sposób, że zamiast prezentować, em, na tamtejszym rynku samochody, które już teraz znamy w Europie, Audi utworzyło nową markę. Audi utworzyło nową markę o nazwie Audi, która zamiast logo czterech pierścieni ma napis Audi. I najnowszy model to Audi, czyli Audi Audi. O co tu chodzi? No cóż, Audi zaprezentowało specjalnie na chińskim rynku markę Audi z napisem w logo zamiast czterech pierścieni. Dodatkowo produkty firmy będą charakteryzowały się zupełnie nowym wizerunkiem, co doskonale widać na zdjęciach, patrząc na model Audi Audi. W niczym niepodobny jest do dotychczasowych modeli Audi w Europie. Miejsce czterech pierścieni zajął napis Audi, inaczej prezentuje się kokpit samochodu, inaczej przedni i tylny pas. Za projekt nadwozia tego samochodu odpowiadał polski projektant Kamil Łabanowicz. Postawiono tu na proste linie oraz minimalistyczną estetykę. To auto w produkcyjnym wydaniu wykorzysta platformę podłogową grupy S A I C z dużą baterią oraz efektywnym napędem. A teraz o Volkswagenie również, ale California i T siedem. Te samochody, choć miały do tej pory w ofercie hybrydę, y, plug-in, to teraz pojawiła się jej nowsza i lepsza i bardziej efektywna wersja. Dokładnie jest to układ napędowy plug-in e-Hybrid four Motion. Mamy tu zatem hybrydę z większą baterią oraz napęd na cztery koła. Sercem układu e-Hybrid jest nowy system P H E V, generujący łącznie dwieście czterdzieści pięć koni i trzysta pięćdziesiąt niutonometrów.
Volkswagen połączył wszystko tak, wykorzystując silnik benzynowy T S I Evo dwa o pojemności półtora litra i mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni, znajdując się z przodu oraz stupiętnastokonny silnik elektryczny zamontowany na przedniej osi oraz mocniejszy stutrzydziestosześciokonny montowany na tylnej osi. W zależności od warunków na drodze samochód może uaktywnić przednią oś, tylną lub obie. Volkswagen ulepszył także sześciobiegową skrzynię D S G. Kolejnym istotnym ulepszeniem jest akumulator o pojemności dziewiętnastu i siedmiu dziesiątych kilowatogodzin, co jest wartością prawie dwukrotnie większą od dotychczasowego Multivana i Hybrid. To przekłada się na zasięg w trybie elektrycznym wynoszący dziewięćdziesiąt pięć kilometrów na jednym ładowaniu. Suzuki trochę spóźniło się, nie ukrywam, na imprezę pod znakiem elektromobilności i dopiero niedawno, mm, jakby obudzili się z ręką w nocniku, że w sumie to nie mają żadnego samochodu elektrycznego, aby się przydało. Zatem zapowiedzieli ogromne, ogromne inwestycje oraz wprowadzenie aż pięciu modeli do dwa tysiące trzydziestego roku. Ale teraz z tych obietnic spokojnie wycofują się jednak rakiem. Urealniają swoje plany do jednego, tak będzie lepiej nazwać, mianowicie e-Vitary. Wprowadzają ją do sprzedaży i zobaczą, jaki będzie popyt. Bo niedawno Suzuki zapowiedziało, że zainwestuje trzydzieści pięć miliardów dolarów we wprowadzenie na rynek pięciu samochodów elektrycznych do dwa tysiące trzydziestego roku, ale najwyraźniej do dwa tysiące trzydziestego roku. Przykładowo jeszcze niedawno pojawiły się plotki, że jednym z tych samochodów będzie elektryczne Jimny, ale teraz wydaje się, że plan ten nie jest aktualny. Póki co japoński producent zaprezentował nową e-Vitarę, która będzie produkowana w Indiach i konstrukcyjnie ma wiele wspólnego z nowym nadchodzącym elektrycznym S U V-em Toyoty. Co ciekawe, choć auto to nosi nazwę e-Vitara, to w rzeczywistości ze spalinową Vitarą ma wspólnego bardzo, bardzo mało. No tak naprawdę po prostu nazwę, bo jeśli chodzi o wymiary e-Vitary, to auto mierzy na długość cztery i dwie dziesiąte metra, jest o dziesięć centymetrów dłuższe od wspomnianego brata, a rozstaw osi z kolei wynosi dwa i siedem dziesiątych metra, a to o dwadzieścia centymetrów więcej od Vitary, więc to zupełnie inne samochody. Podstawowy wariant wyposażony jest w akumulator o pojemności czterdziestu dziewięciu kilowatogodzin i silnik o mocy stu czterdziestu czterech koni, napędzający przednie koła. Większy akumulator ma pojemność sześćdziesiąt jeden kilowatogodzin i moc stu siedemdziesięciu czterech koni oraz stu dziewięćdziesięciu niutonometrów. Produkcja e-Vitary rozpocznie się w fabryce Suzuki w Indiach wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a sprzedaż w Europie, Indiach i Japonii rozpocznie się latem. W środę opublikowałem testy nowego samochodu koncernu Stellantis, czyli Citroena C trzy startującego od sześćdziesięciu ośmiu tysięcy złotych w polskich cennikach. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to polecam. Link w opisie oraz powyżej. A w tym momencie powiem Wam o cenniku oraz o bazowej wersji wyposażenia odświeżonego Citroena C cztery, który trafia już do polskich salonów. To tak naprawdę, jak powiedziałem, nie nowy Citroen C cztery, a gruntownie odświeżony z przodu, z tyłu oraz wewnątrz model. Szokuje cena tego samochodu. Nowy C cztery startuje od kwoty dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych, i w standardzie ma automatyczną skrzynię biegów połączoną z silnikiem jeden dwa PureTech o mocy stu koni i układem miękkiej hybrydy. Zapewne podobnie jak miało to miejsce w przypadku C trzy. Będzie to zmodernizowana wersja tego silnika z łańcuchem rozrządu zamiast paska. Już w bazowej wersji dostaniemy tutaj dziesięciocalowy ekran systemu multimedialnego, cyfrowe zegary, automatyczną klimatyzację, czujniki parkowania oraz skórzaną kierownicę. I na koniec dzisiaj informacje oraz wygląd nadchodzącej Skody Karoq. Choć niedawno Skoda wypuściła elektryczny odpowiednik Karoqa, czyli Skodę Elroq, to prawdopodobnie zdaje sobie sprawę, że nie może rezygnować ze spalinowego modelu i trwają już prace nad jego nową generacją. Jak widać na wizualizacjach, które znaleźć można w internecie, nowy Karoq będzie cechować się znacznie nowocześniejszą stylistyką z podzielonymi reflektorami jak w większym Kodiaku. Kabina oraz bagażnik okażą się większe i bardziej przestronne dzięki minimalnej zmianie rozmiarów nadwozia na korzyść. Na desce rozdzielczej znajdą się dwa ekrany, w tym jeden do obsługi systemu multimedialnego, a także pokrętła do regulacji ustawień klimatyzacji. W kwestii napędów to przyszła Skoda Karoq pojawi się ze zelektryfikowanymi jednostkami benzynowymi, wysokoprężnymi oraz hybrydowymi plug-in o zasięgu do stu kilometrów w trybie elektrycznym. Jeśli tylko pojawi się więcej informacji, będę Was o tym powiadamiał. No i to tyle. Dzięki za dzisiaj, dzięki za Waszą obecność. Życzę Wam miłego weekendu, a my razem widzimy się w najbliższym odcinku CarFix już w niedzielę o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Do zobaczenia i jeszcze raz miłego weekendu. Cześć!